To są liczniki energii elektrycznej, tak?
Tak.
Jest ich dziewiętnaście, tyle ile jest yy, mieszkań.
Mieszkań. Tak, tak.
I według prawa z tych dziewiętnastu mogą zostać tylko...
Dwa. Pod ziemią.
No ale fajne podziemie.
My, jako nabywcy, ponosimy odpowiedzialność za czyjeś czyny, a inwestor zostaje no, bezkarny.
Czyli wziął pieniądze i już go nie ma, tak?
Wziął pieniądze i do widzenia.
Czy dla pana liczy się coś poza pieniędzmi? Dzień dobry.
Dobry.
Po ile te mieszkania będą tutaj?
Z tego co wiem, to to nic nie jest na sprzedaż.
To co to ma być, bo tablicę chciałem zobaczyć.
Tablica jest w środku.
Powinna być wywieszona na zewnątrz budowy, na ogrodzeniu, żeby każdy mógł zobaczyć, co się buduje, tak?
Dom jednorodzinny, tak jest napisane.
Czyli budujecie dom jednorodzinny.
Tak.
Kiedy sąsiad zaczął wylewać fundamenty, no to zaczęliśmy się wszyscy zastanawiać, co to może być. To bardzo szybko w ogóle rosło. Tak naprawdę w takim tempie, że codziennie to były takie zmiany, że wylewali fundament, od razu stawiali ścianę.
Samochód za samochodem, gruszka za, za gruszką i zaczęło rosnąć w oczach.
Nas to ogromnie zaskoczyło, bo trzech kondygnacji to się na pewno nie spodziewaliśmy.
Szczerze mówiąc, no nie da się uciec wzrokiem od tej ściany po prostu betonu. Aż się nie chcę patrzeć w ogóle w, ta, w tamtym kierunku.
Trzykondygnacyjny budynek o powierzchni tysiąca pięciuset metrów kwadratowych. Na każdym piętrze po dziesięć niemal identycznych pomieszczeń. Inwestycja powstaje wśród niewielkich domków na terenie, na którym jest dozwolone jedynie budownictwo jednorodzinne.
Ja mam dziesięć metrów od swojego płotu ten budynek, tak? I na dobrą sprawę on mi cały horyzont przysłania, ale bardziej się boję tego, jak już tam ludzie zamieszkają, że ja będę jak w Big Brotherze obserwowany przez, przez cały ten budynek, czyli teoretycznie przez tą jedną czy dwie rodziny, a praktycznie obawiamy się, że może to być więcej. Dotarliśmy do projektu, w którym już pierwsze absurdy się pojawiają, czyli pomieszczenia nazywają się bawialnia, sala do ping-ponga, sala do bilarda. Tutaj jest trzydzieści takich pomieszczeń identycznych, tak.
Identycznych pomieszczeń. Proszę mi powiedzieć, czy to panu przypomina budynek jednorodzinny?
No nie, zdecydowanie widać, że, że jest to tak zaprojektowane, żeby dało się podzielić to na samodzielne, niewielkie lokale. To pomieszczenie tutaj ma dwa otwory okienne, co powoduje, że można spokojnie tutaj postawić ściankę, mieć osobną sypialnię i osobny salon, na przykład tutaj aneks kuchenny. Nie jest to, nie jest to typowy projekt jednorodzinny. Myślę, że gdybyśmy sobie przejrzeli katalogi typowych domów jednorodzinnych, to te, takiego czegoś nie znajdziemy.
Mimo wątpliwości budynek we wszystkich dokumentach jest opisywany jako dom jednorodzinny, a polskie prawo budowlane nie określa wielkości tego typu budowli. Dlatego mieszkańcy obawiają się, że po zakończeniu budowy poszczególne lokale będą wynajmowane albo sprzedawane jako osobne mieszkania. Rozmawialiśmy z inwestorem przez telefon, ale mężczyzna nie wyraził zgody na publikację swojego głosu. Zapewnił jedynie, że jest to budynek jednorodzinny z dwoma lokalami.
Ile rodzin będzie tutaj mieszkało?
Inwestor zapewnił, że będą mieszkały dwie rodziny, w tym jego rodzina.
Niech się pan postawi w miejscu tych mieszkańców. Mają prawo być zaniepokojeni, czy nie?
Rozmówca nie odniósł się do tego pytania. Powiedział jedynie, że działa zgodnie z obowiązującym pozwoleniem na budowę.
Jak się okazuje, prawo prawem, ale zdecydowanie jakby duży może więcej i może tak naprawdę wypiąć się po prostu na, na reguły, na zasady i budować co chce tak naprawdę.
Plan zagospodarowania przestrzennego dopuszcza w tym miejscu wznoszenie budynków wolnostojących, jednorodzinnych do dwunastu metrów wysokości, a zabudowa nie może przekraczać sześćdziesięciu procent powierzchni działki. To wszystko zdaniem urzędników ze starostwa powiatowego się zgadza, dlatego inwestor otrzymał pozwolenie.
Czy nie mieli państwo żadnych wątpliwości, wydając tę decyzję?
Wątpliwości urzędnika nie mają tutaj nic do rzeczy.
No mają do rzeczy, bo jak ja widzę, że na jednej kondygnacji jest dziesięć takich samych pomieszczeń, więc myślę, że urzędnik również powinien zwrócić na to uwagę.
Przepisy mówią wprost, jeśli projekt budowlany i dostarczona dokumentacja spełniają warunki prawa budowlanego, planu miejscowego, warunki techniczne, posiadają wszystkie wymagane prawem opinie i uzgodnienia, to starosta nie ma prawa odmówić wydania decyzji o pozwolenie na budowę. Jak dostajemy dokumentację,
To od czego w takim razie jest starostwo powiatowe? Od wydawania decyzji z automatu?
tak to trochę wygląda.
Wie pani, to trochę brzmi jak absurd.
Więc ten budynek też może być, ale no wie pan, to nie urzędnicy uchwalają przepisy prawa, natomiast musimy działać na ich podstawie i w granicach prawa.